Trwają przygotowania do noworocznych obchodów, ale jest to także czas podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dla wielu z nas był to bardzo trudny rok, w którym napotykaliśmy na trudności nieznane przynajmniej mojemu pokoleniu czy dwóm wcześniejszym pokoleniom, które nie zaznały wojny, ale prawie każdy nas, z nas z Polski czy ze wschodniej Europy zna osoby, które niestety dotknęła bezpośrednio sytuacja na Ukrainie, czyli wojna, osoby, które musiały kraj opuścić. I tutaj akurat, y, takie refleksje emigrantów, y, bo my wszyscy mieszkający poza granicami Polski mieliśmy różnego rodzaju doświadczenia, chociaż bardzo różne losy często przywiodły ludzi za ocean, ale łączy nas to, że gdzieś tam zawsze za krajem tęsknimy, mniej czy bardziej, ponieważ po wielu latach ten drugi kraj, do którego się przyjechało, staje się taką drugą ojczyzną, można powiedzieć, gdzie ludzie uczą się języka i po prostu żyją tym życiem emigracyjnym, ale już nie emigracyjnym, bo jest to po prostu dla nas normalna rzeczywistość. I tutaj znając osoby z Ukrainy, Polaków szczególnie, którzy na Ukrainie mieszkali, mieszkają i przyjeżdżają do Polski, pomimo tego, że znają język ojczysty, jest to bardzo często język troszeczkę inny niż ten, którym obecnie mówi się w Polsce, często jednak prze-, język przedwojenny, przedwojenna polszczyzna piękna, ale troszkę inna. I ci ludzie także napotykają na trudności w życiu codziennym i właściwie takie losy emigracyjne to są także ich losy. Tak jak mówię, pomimo znajomości tego języka ojczystego, jest to jednak zupełnie inna rzeczywistość, ponieważ każdy kraj jest inny. Ameryka, pomimo tego, że jest, e, krajem wielonarodowościowym, ojczyzną małych ojczyzn, ale język angielski obowiązuje. Także żeby tutaj funkcjonować, żyć i zrozumieć rzeczywistość, trzeba się tego języka nauczyć, co jest dla wielu wyzwaniem. Niektórzy nawet, e, mieszkając tutaj dwadzieścia trzydzieści lat nie nauczyli się z różnego, z różnych powodów języka angielskiego i jest im po prostu trudniej, czy żyją, e, w, w swoich grupach narodowościowych. To samo też dotyczy, e, niektórych osób, e, z Polonii, ale tutaj chociażby w Kalifornii to jest duża grupa Chińczyków, Azjatów, ale także Latynosów, najwięcej imigrantów z Meksyku. Niektórzy w ogóle na co dzień nie władają językiem angielskim, a jednak tutaj bardzo dobrze funkcjonują i żyją. Także miejmy nadzieję, że ten nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniesie nam wszystkim pokój i te losy imigranckie jakoś ulepszy, pozwoli ludziom na normalniejsze życie. Pozdrawiam Państwa serdecznie z ciepłej Kalifornii, z Los Angeles.